Hej, z tej strony Kokosowi, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widać po tytule, będziemy dzisiaj grać na blokowo i zdobywać jak najlepsze rzeczy. Z samego początku wam powiem, że mam dla was rozdania trzy vouchery V I P. No na co trzeba napisać, to dać suba, lajka pod filmem i ten. I napisać swój nick. E, trzy, trzy osoby wybiorę spod filmiku. E, ten. No i rozdam. E, cała akcja będzie trwała gdzieś do piętnastego października. Albo osiemnastego, bo wtedy mam urodziny. A no i zdobyłem kotwiczkę. Set Venoma, ale on nie jest dobry. No i ten. Do tym szybkości. I właśnie, skoro mam te pieniądze, te trzysta dwadzieścia dwa, wcześniej miałem jeden bilion, to sobie kupimy i jakiś, jakąś może rzecz. Excalibur. <laughs> Fajne. To tam osiłka. O, może komuś jeszcze rozdam jedną kotwiczkę, albo nie, nie. <laughs> Voucher S B V I P zakupię dla swojego brata. No to patrzymy nadal na jakieś okazje. Bo chciałbym zdominować serwer. To już wiecie od samego założenia tego kanału. Legendarny klucz kupujemy. Oj, oj, oj. Nic klik normalnie. Dobra, idziemy otwierać. Gdzie on być? Człowieka zagadki. Dobra. Zobaczymy. Proszę coś dobrego. V I P chciałbym. Kule mocy. Nie. Nie. Dobra. Szkoda. To U V P sobie schowam do Ender Chesta. Znaczy U V S V P dla mojego brata, a V I P dla was. Aha. Nienawidzę. Dobra, to będzie jeden e, S V I P dla was. E, dobra, to zaczynamy. Kotwiczka, jak ona działa? A, ej, ty fajne to. Fajne to jest, bardzo fajne. Mm, mm, to jeszcze popatrzymy na rynek. Na rynku może coś być fajnego. Rzadki klucz.
Wolę kupywać, bo klucz skrzyni można na serio fajne rzeczy trafić. Myślę, żeby byłby opłacalny. I dobra, tak, skipujemy i jasny gwint, jasny gwint. Ciekawe, trzy procent szans na V I P sześć. Ale wy możecie u mnie wygrać za darmo. Tylko tam trzeba nick napisać i ten. Jak tam powiem wam godzinę w Minecrafcie, kiedy będziecie. Nie idę tam. Tylko ten, no. Co by tu teraz zrobić? Chciałbym zrobić jakieś... Dobra. Dobra, stop, stop, stop. Musimy najpierw... A nie. Kurde, kalkulator. Przydatne przedmioty, fajerwerka. I don't be to in this storm and only. Chciałem zrobić tutaj taki, taki ładne coś. Nie wiem, jak to nazwać. Przelecimy się może tutaj. Tylko bloki muszę uzbierać. Chciałbym zrobić ten. Yy, no, uśmiech. Wiem, że to nic w mojej tym, w moim ekwipunku nic nie zmieni, tylko potracę, ale fajnie by było, jakbyśmy to zrobili. Dlatego przydałyby się bloki, tylko z jakiego bloku? No właśnie. Chyba nederyt może być. Tylko czy mam nederyt? Nie mam, to chwila. Jakiś jest na rynku. Ej, szkoda, że tyle nie mam. Bym od razu kupił. Gdzie są te bloki? On tutaj. Jeden milion, dobra. Lecimy i budujemy gdzieś tutaj. I kupiłem sobie nową myszkę. Myślę, że bardzo dobra jest. Nie jest też zła. Jak ktoś tutaj chciał... O kurde. Mam shadery, dlatego takie. Dobra. Spróbujemy to sobie zrobić. Spróbujemy bez elit. Bo dobra, bez ekwipunku, znaczy z jakimś dosłownie z jakimś niefajnym ekwipunkiem. Tam pójdziemy i zobaczymy, czy zginiemy. Dobra, tylko Ender Chest.
Kurde, nie mieści się. Oj, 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 oj. To jest problem. To jest mały problem. Ale dobra, to tego nie zrobię. Yy, Kilo mamy. Idziemy na strefę bezpieczną. Bezpieczna. Jesteśmy. I szukamy tego. Jak zawsze. Jak robić autosell? Trzeba to sprzedawać. Znaczy do kosza dawać. Tego nie sprzedaję, bo nie chcę mieć ekwipunku zawalonego tym. Ja chcę tylko to... O, dzień dobry, panie Januszu. Wow. Wow. A no i następny odcinek będzie ten z Robloxa. Więc się przygotujcie. Ich. Dobra, to ostatnia skałka i idziemy coś porobić. Tak, tak stać, nic nie robić, to jest strata czasu. Dobra, no ostatnie już. Już ostatnia. Albo dobra. No, już. Żadnego nie mieliśmy. To pora to wyrzucić. Szkoda. Bardzo szkoda. I sprzedamy sobie magiczną maść za, nie wiem, tysiąc dla... Dobra, sześćdziesiąt siedem złotych. Six, Dobra, to co robimy? Państwo. Ten uśmiech spróbujemy. Z samego założenia filmiku próbowałem zrobić ten uśmiech. Dlatego to zrobimy. Bo ja bez tego uśmiechu to nie ja. No kurde. I co? Ja postawiłem blok. Żeby tam na to wejść w ogóle. Próbuję. Co? Minecraft! Minecraft jest zacofany, na serio.
O, może tutaj zrobię. Ale ta nowa myszka jest mega fajna według mnie. Um, mm, nie skończyłem. Ech. Mm, trochę niefajnie. Jumpscare. Very scary. Very, very scary. Braram, laram, graram. Ram, blokowo. Nie będzie owo. Jak owoc. Dobra. Zrobimy szybko to. Szybka akcja. I spierniczamy. Widzę, widać to widać, dobra. Dobra, znajdziemy może jakieś peta sobie ogarniemy. Przydałoby się. Bo niemal bym zginął. A tego chyba nie chcę, dlatego se ogarniemy se. To jest to? Tak, klucz kumpli. Tylko coś drogo. Drogo jest. No drogo. To na serio jest takie drogie? Czy oni tylko tak wiesz? Tak. Se hi hi ha ha. Dobra, mam pomysł. Ym, tak, a, sprzedam. Eee, to kolejny pomysł. Szukamy taniego klucza kumpli. Ym, Zakupione przedmioty zostawione. Bierzemy tą maść swoją. Szalkery. O, dobra. I tutaj do tego szalkera damy blok nederytu. I patrzcie, teraz wam coś pokażę. Jakby to nazwać? Miecz Sigmy. Nazwijmy to miecz Sigmy. Ciekawe, czy ktoś się nabierze. No serio, jak ktoś się nabierze, to się zdziwię. Miecz Sigmy. Teraz w necie znajdę emotka gwiazda. Sobie skopiuję.
No mam. Chyba dobrze. Co nie? No to skoro to mamy, to już możemy chyba ten umieścić to w naszym strzałkarze. I tutaj będzie, nie wiem, co tu zrobimy. Hmm. Siema? Nie, hej, o, hej będzie dobre, co nie? Hej. No trochę trudno. Hej. Chyba może być. Wiem, że to nie wygląda, ale jest. Dobra, Axel. Stawimy to za, za sto milionów. I poszło. Rynek. I teraz sobie zobaczymy to, jak to wygląda. O, dobra, to dobrze wygląda, co nie? Bardzo dobrze. Ej, tak szczerze? To na serio oni to kupią. Ktoś na serio się może nabie, na, nabrać i tak tanio, że ktoś na serio kupi. Jak ktoś za sekundę kupi, to ja nie będę zdziwiony, tylko ucieszony. Bo ja wiem, że na pewno ktoś to kupi. Bo na serio trudne. Jakby się o tym nie wiedziało, że to jest takie, to no można by było ten uwierzyć. Do czasu. Ja na pewno w tej topce nie jestem. Czas gry zero godzin. Um, <clears throat> nie. W ogóle tu mam hasło do mojego kolegi, konta na tym serwerze. Więc <laughs> nie, wiecie skąd był ten set z Kapitana Ameryki. Ja na, nadal na nim gra. Nie wiem ile ma kasy, ale dziwne, że nagle na moim koncie pojawiło się wcześniej jeden bilion. To jest bardzo dziwne. Nie spodziewałem się tego. W ogóle ta myszka to ma takie dwie opcje, że normalny scroll, a jeden taki, o, że taki mega łatwo zrobić takie coś. Tylko że u innych to inaczej wygląda. Zależy chyba od kompa, nie wiem. Bo mojego brata, który ma i takiego kompa biurowego, to u niego to trochę inaczej wygląda, że tak powoli. U mnie tak. Mojego kolegi, który ma już dobrego kompa takiego jak ja, to u niego wygląda właśnie tak jak u mnie. Nie wiem, czy to zależy od procesora, czy grafiki, czy czegoś.
To jak znajdę kolejnego V I P-a, to wam rozdaję, ale jeden zwycięstwa, zwycięstwa dostania tego V I P-a. Skoro ta baza istnieje, ja do niej nie idę. No. Nigdy w życiu. Absolutnie. Nie. Po prostu nie. Ja nie można użyć kotwiczki, jeśli ma założoną elytra. O, zdzierstwo. Nie. To jest bardzo dziwne. Tak nie powinno być. Sprzedaję dużo mieczy Sigmy. Cel wiew kokosowy T P L. Ciekawe, czy ktoś kupi? Dobra, ciekawe, czy ktoś kupi. Tak samo, kurde. A nie dał mi tego. Dobra. Oby ktoś kupił, pokaż te miecze. Ale jest na cel wiew koko T L koko. Ja nie, ja nie skamuję. Możesz, jak chcesz, mnie zgłosić na help. Ja naprawdę tak, nikt help w ogóle nie działa, więc nie mam się czego bać. Nigdy tam się czymś nie zajmuję. Dobra. Sześć. Kurde, dlaczego? Dlaczego oni się kłócą? To jest spokojny serwer. Dobra, w następnym odcinku będzie... Jeszcze nie kończę odcinka, jeszcze was będę męczył. Yy, w następnym odcinku spróbujemy w Robloxa popykać. Już zdradzę wam, że to będzie gra Kontroluj Europę. Bardzo fajna gra, mi się bardzo podoba. Ja w ogóle robię, lubię geografię, ale w szkole to już nie. Chociaż coś tam, ale nie za bardzo. Bardziej historię. Historia jest fajna.
Bo mam fa- fajną panią, która nie jest taka jak że Bartków, przeczytajcie podręcznik, puszczę wam jakiś film i już z tablicy indukcyjnej. A tak naprawdę to pani z- nie czyta z podręcznika, tylko z, z głowy, więc chyba dobrze. Geografii nie lubię, to jest zło. Znaczy nie zło. Mm, Panią mamy taką niemiłą. Dobra. Wow. Kurde, <laughs> trochę przegiąłem. Ej, dobra, pokażę wam coś. Co umiem. Nie, kurde, to nie tak. Ja? Co, co to jest? Jezus. Ci gracze są dziwni. Co oni piszą? Jezu, co się dzieje? Boże, tylko sto dwadzieścia F P S-ów? Niemożliwe. Co ty taka cwana, no? Co ty taka cwana? Prezydenta by wybrała na chłopca? Dobra. <clears throat> To tak. Ciekawe, czy ktoś się nabrał. Znowu piszemy, sprzedaję dużo mieczy Sigmy. Sell W kokosowy T P L. Ej, dlaczego sell nie działa? Co? Sell. L. Co ty, co ty taka cwana? Ej, co jest? Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Nie będzie dzieci nam germanił. O, co to jest? Dzień dobry. Dobry dzień, dobry dzień. Stawka rankingu. Co to jest? Twórca, koksik. Kosik. Kosik. Dobra, to tak. Teraz, proszę Państwa, kończymy odcineczek. Ja zostaję na strefie A F K. Zobaczymy rezultat. Znaczy będziemy grać <laughs> w moje urodziny. Myślę, że będzie fajnie, chociaż nie, bo ja mam imprezę w piątek, ale mam urodziny w sobotę, czyli osiemnastego października. Więc widzimy się w następnych odcinkach. Nara!